Witam wszystkich. No już robota zrobiona. Druty ogołocone. O, tu też. Powiem wam jedno, że taką robotę mógłbym wykonywać codziennie z takim złomem. Raz. Miedziucha, całe pudełko. I wczoraj trochę więcej jak dzisiaj, bo wczoraj były takie grubsze. O, te są akurat mosiężne. Tam ze cztery takie mosiężne są, ale wczoraj były takie miedziane. No i praktycznie to jest idealny złom, bo miedziucha i metal, który pójdzie jeszcze jako gruby złom, bo to są grube pręty, powyżej 5 mm. I nie ma praktycznie żadnego odpadu. Zaraz idziemy to zważyć. O, zaraz tylko co to tu przesypać. O, do tego, bo wczoraj sprzedałem i pusto się zrobiło. O, cykuś. Tara. O, i zobaczymy, ile tego będzie. O, panie, czy mnie się to nie wywali. Oj, nacisnąłem. Nie to, o kurde. I mi się wyłączył telefon. Kurde. Tak padło, że muszę wyleźć teraz. O, teraz muszę zastopować. Moment. No już. Jeszcze kurna poleciało. Dzisiaj jest 1340. No, wczoraj było 1950. To prawie dwa. Dołożyłem do złomu i innej miedzi i tego, i sprzedałem wczoraj. A to się zaraz potnie. Cienkie do cienkiego, grube do grubego, bo to jest grube, ponad 5 mm pójdzie. I żadnego odpadu, panie. Żadnego plastiku, żadnego śmiecia. Jedno się sprzedaje, drugie się sprzedaje, nic nie zostaje. O. Piękny, piękny. Już tak się przyzwyczaiłem, że mogę to codziennie robić. O. Relaksująco, odwijanie, muzyka leci. No teraz w tej chwili musiałem ściszyć, bo mnie za YouTube przyblokował. No, także jak gdzieś zobaczycie na wystawkach takiego, bierzcie, kurna, a jak nie chcecie, to dzwońcie do mnie, ja wezmę. No, także pozdrawiam wszystkich. Jutro się zajmiemy czym innym. Nara.